Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że w twoim życiu brakuje czegoś bardzo prostego, czegoś prawie oczywistego, ale nikt ci o tym nie powiedział? Małego klucza, niemal niewidocznego, ale zdolnego otworzyć drzwi, które wydawały się zablokowane od lat? Padre Pio mówił o tym. Według niego wystarczyły tylko dwa słowa, aby odmienić życie człowieka. Bez pieniędzy, bez skomplikowanych formuł. Tylko dwa słowa. Kiedy po raz pierwszy usłyszałem tę historię, wątpiłem. W świecie, w którym wszystko wydaje się wymagać wysiłku, płatności lub cierpienia, jak coś tak małego mogłoby przynieść jakąkolwiek realną zmianę? Ale ciekawie było to, że im więcej szukałem odpowiedzi, tym częściej te dwa słowa powracały. W sposób niemal cichy, jakby były mi szeptane w najmniej oczekiwanym momencie. To nie jest długa modlitwa, to nie jest przesąd, nie jest ukryta w żadnej starej książce, ani nie zależy od formalnej religii. To coś, co Padre Pio często powtarzał, ale niewielu dostrzegało prawdziwą wartość. Coś, co niesie ze sobą niemal niewidzialną moc, ale może całkowicie zmienić bieg życia tego, kto wypowie je z otwartym sercem. I co najbardziej zaskakujące, nie tylko w to wierzył, ale także zalecał to wszystkim, którzy cierpieli, czuli się zagubieni lub byli na skraju rozpaczy. To była krótka odpowiedź na bardzo głębokie pytania. W tym filmiku zrozumiesz, jakie to słowa i dlaczego wciąż brzmią w naszych uszach. Ale zanim ujawnimy ten sekret, musisz zrozumieć, dlaczego tak wiele osób wciąż powtarza te same obietnice, te same modlitwy, nie widząc żadnych zmian. Ponieważ zrozumienie bólu, twojego bólu, to pierwszy krok do dostrzegania ukrytej mocy w tych dwóch słowach. A teraz, zanim zaczniemy, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. Tutaj przynoszę ekskluzywne treści o Padre Pio, wierze i objawieniach, które zna niewielu. Jeśli chcesz zgłębić jeszcze bardziej swoją duchową podróż, nie możesz tego przegapić. Może już obiecywałeś coś w momentach rozpaczy. Może zapaliłeś świecę, brałeś udział w nowennach, modliłeś się z całych sił, błagając o odpowiedź i mimo to wszystko pozostało takie samo. Pieniądze się nie pojawiły, praca nie przyszła, spokój nie nastał, a w środku ciebie zaczęła krążyć cicha myśl. Dlaczego, mimo że mam wiarę, nic się nie zmienia? To pytanie, które wiele osób nosi w milczeniu. A prawda jest taka, że niewiele osób ma odwagę odpowiedzieć na nie szczerze. Bo nie jest łatwo przyznać, że czasami nasza praktykowana wiara stała się pustym rytuałem, nawykiem bez obecności. Powtarzamy słowa, ale serce nie jest w tym obecne. A więcej niż to, próbujemy kontrolować nawet to, co powinno być oddane. Padre Pio dostrzegał tę dyskrepancję. Widział, jak ludzie szukają cudów, jakby były to towary. Jeśli to zrobię, Bóg mi da to. Rodzaj duchowej wymiany, która w głębi duszy tylko ujawnia lęk przed utratą kontroli, lęk przed puszczeniem tego, co ściska w piersi. Ciągła potrzeba gwarancji, dowodów, znaków. A kiedy rzeczy nie dzieją się tak, jak chcemy, przychodzi frustracja. Poczucie, że Bóg milczy, że nikt nie słyszy, że niebo jest zamknięte. Ale co jeśli problem nie leży w milczeniu tam na górze, lecz w hałasie tutaj w środku?
Padre Pio mówił, że jest coś silniejszego niż proszenie – ufać. A ufać to nie znaczy oczekiwać szybkiej odpowiedzi ani targować się z Bogiem. Ufać to całkowicie się oddać. Nawet gdy wszystko wydaje się być w nieładzie, nawet gdy nie ma żadnego znaku na poprawę. To oddanie jest tym, czego brakuje wielu sercom. Nie dlatego, że ludzie są słabi lub źli, ale dlatego, że jesteśmy otoczeni wiadomościami, które mówią, że musimy mieć kontrolę przez cały czas. Ale duchowość nie działa w ten sposób. Cuda nie zdarzają się tam, gdzie jest kontrola. Zdarzają się tam, gdzie jest przestrzeń. Może więc to, czego brakuje w twoim życiu, nie jest więcej wysiłku, więcej modlitwy czy więcej obietnic. Może brakuje tylko jednego gestu – naprawdę ufać. Tutaj zaczyna się sens przesłania Padre Pio. I tutaj zaczynamy rozumieć, kim był ten człowiek, który tak jasno mówił o niewidzialnym. Jeśli szukasz znaku, to jest znak. Wiele osób żyje w wątpliwości co do swojej wiary. Nie musisz być jedną z nich. Nasz ekskluzywny e-book zawiera duchowe nauki, które mogą odmienić twoje życie. Ale spiesz się, bo zniżka jest ograniczona czasowo. Link znajdziesz w komentarzach. Padre Pio nie był zwykłym człowiekiem. Nosił na ciele znaki, których nikt nie rozumiał. Stygmaty, otwarte rany na dłoniach, stopach i boku, jak te Chrystusa na krzyżu. Przez ponad 50 lat żył z tymi ranami, w milczeniu i bólu, nie szukając chwały, nie udając ofiary. To, czego pragnął, było proste – pocieszać dusze cierpiące. Urodził się w ubogiej rodzinie na południu Włoch, Francesco Forgione, który później stał się Padre Pio. Od najmłodszych lat mówił, że rozmawia z Jezusem, z Marią, a nawet z samym diabłem, który go dręczył w nocy. Wielu w niego wątpiło. Niektórzy nazywali go szalonym, inni próbowali go uciszyć, ale jego wiara nie była zachwiana. Była solidna, niezłomna, bezpośrednia. Nie martwił się o sławę ani tytuły, a mimo to tłumy zaczęły go szukać. Nie tylko z powodu cudów, uzdrowień, wizji, bilokacji, ale z powodu czegoś rzadszego. Potrafił słuchać, dostrzegał ból innych, jakby był jego własnym. I może dlatego jego przesłanie było tak proste. Wiedział, że w głębi duszy każdy ludzki ból niesie pytanie, dlaczego ja? Ale Padre Pio nie odpowiadał na to pytanie teologicznymi formułami czy gotowymi przemówieniami. Oddawał inne pytanie. Czy ufasz? Czy próbujesz kontrolować? Dla niego zaufanie było najkrótszą drogą między bólem a pokojem. To trudna droga, ponieważ wymaga puszczenia, ale jednocześnie to jedyna droga, która może otworzyć przestrzeń na to, aby Bóg mógł wejść. Mówił, módl się, czekaj i nie martw się. Martwienie się jest bezużyteczne. Bóg jest miłosierny i wysłucha twojej modlitwy. Za tymi słowami kryła się całe życie poświęcone słuchaniu, współczuciu i oddaniu. Nie było w tym ostentacji, nie było spektaklu. Była wiara. A w tej wierze Padre Pio zawsze przekazywał tę samą lekcję, z tą samą spokojem. Kto ufa, nie upada. Ale co czyni to zaufanie tak potężnym? I dlaczego jest ono podsumowane w zaledwie dwóch słowach?
W dzisiejszym świecie wszystko wydaje się mieć swoją cenę. Nawet to, co duchowe, stało się produktem. Szybkie obietnice, modlitwy sprzedawane, błogosławieństwa, ogłasz, akceptować cierpienia bez buntu, modlić się nawet wtedy, gdy nie czuje się nic. I przede wszystkim powtarzać to, co wydaje się proste, ale niesie w sobie nieskończoną głębię sensu. Dwa słowa, które on używał jako tarczę, most, odpowiedź na wszystko. Wiara, którą żył Padre Pio, nie wymagała niczego, bo już miała wszystko. Nie oczekiwała wysokich osiągnięć duchowych ani aprobaty ze strony innych. Nie zależała od tego, ile wiedziałeś o Biblii, ani jak często chodziłeś do kościoła. Była to wiara surowa, niemal szorstka, ale żywa. Wiara, która klęka w milczeniu i szepcze: jestem tutaj. Nawet nie rozumiejąc, ufam. Ta wiara nie jest komfortowa, nie obiecuje drogi bez bólu, ale obiecuje sens, nawet w bólu. I dlatego słowa Padre Pio przetrwały próbę czasu, przeszły przez pokolenia i wciąż znajdują tych, którzy są zmęczeni szukaniem odpowiedzi w pustych miejscach. Teraz jesteśmy blisko, bardzo blisko. Nadszedł czas, aby ujawnić to, co mówił. Słowa, które podtrzymywały jego duszę i wiele innych na przestrzeni historii. Słowa, które, jeśli pozwolisz, mogą zacząć zmieniać również twoje życie. To były te dwa słowa. Proste, bezpośrednie, bez ozdób. Jezus, ufam. Nic poza tym. Ale wszystko jest tam. W dwóch imionach, dwóch gestach, dwóch światach, które się spotykają. Imię tego, który niesie całą obietnicę i postawa kogoś, kto decyduje się porzucić strach, kontrolę, rozpacz. Padre Pio powtarzał tę frazę, jak kto oddycha. Jak ktoś, kto wie, że w chaosie nie ma nic potężniejszego niż świadome poddanie się. Kiedy mówił Jezus, ufam, nie było to zdanie wyuczone na pamięć. To było zanurzenie, całkowite oddanie, bez zastrzeżeń, bez ale jeśli, bez kiedy to się stanie. To była ufność, nawet gdy wszystko wokół krzyczało przeciwnie. Nawet gdy cuda nie nadchodziły, nawet gdy ciało bolało, nawet gdy cisza wydawała się jedyną odpowiedzią. Dla wielu może to brzmieć naiwne. Jak dwie słowa mogą cokolwiek zmienić? Jak zaufanie może mieć tak wielki wpływ, skoro życie wciąż pełne jest problemów? Ale w tym tkwi sedno. Te słowa nie obiecują, że świat dostosuje się do twoich pragnień. Obiecują, że ty dostosujesz się do woli, która podtrzymuje świat. Nie eliminują bólu, ale zmieniają sposób, w jaki przez niego przechodzisz. Zdejmują ciężar niepokoju, kontroli, oczekiwań i zastępują go czymś innym pokojem. Pokojem, który nie zależy od okoliczności, ale od wewnętrznej pewności. Pewności, że nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś. Kiedy mówisz Jezus, ufam, ogłaszasz wojnę przeciwko strachowi. Mówisz, że nawet nie wiedząc, jaki będzie następny krok, będziesz szedł dalej. Akceptujesz, że jest coś większego, co kieruje wszystkim, nawet gdy tego nie widzisz. Przypominasz sobie, że istnieje siła, która nie zawodzi, nie spóźnia się, nie opuszcza. Padre Pio nie stworzył tych słów. Po prostu żył tym, co one znaczą i dlatego tak wielu znalazło w nich pocieszenie. W końcu to właśnie tego wszyscy szukamy. Miejsca, gdzie dusza może odpocząć. Ale powiedzenie tych słów raz to za mało. To, co przekształca, to nawyk. To, co zmienia wszystko, to sposób, w jaki wprowadzasz je w swoje codzienne życie.
Przekształcenie dwóch słów w nawyk może wydawać się niewielkie, wręcz nieszkodliwe, ale to właśnie w powtórzeniu dusza znajduje schronienie. Padre Pio o tym wiedział. Nie mówił o modlitwie, gdy znajdziesz czas. Mówił o życiu w modlitwie. I powtarzanie Jezus ufam nie było czynnością pojedynczą, było żywą praktyką, stylem istnienia. Budząc się, jeszcze trochę zagubiony między snem a ciężarem dnia, zanim pomyślisz o rachunkach, zadaniach, lękach, mówisz Jezus ufam z zamkniętymi oczami w ciszy poranka. Gdy strach odwiedza cię w południu, powtarzasz. Gdy przychodzi zła wiadomość, powtarzasz. Gdy sen przychodzi obciążony lękiem, kończysz dzień tymi słowami. I nie dlatego, że zadziałają jak magia, ale dlatego, że są stałym przypomnieniem, że nie musisz nosić wszystkiego sam. Łatwo stracić fokus. Świat uczy nas pędzić, kontrolować, produkować, ale duchowość nie działa w tym rytmie. Wymaga przerwy, wymaga obecności, wymaga powtórzeń. Nie jako obowiązku, ale jako oddechu, jak powrót do domu. Możesz wybrać porę dnia, aby mówić te słowa w ciszy. Możesz je napisać na kartce, zostawić na lustrze, w głębi portfela. Możesz ustawić alarm w telefonie. Forma mało ważna. Ważny jest gest. Zobowiązanie do zaufania. I to w tym codziennym ćwiczeniu zachodzi przemiana. Nie na zewnątrz, ale wewnątrz. Lęk traci moc. Strach już nie dyktuje rytmu. Niepokój zaczyna ustępować, bo tam, gdzie jest zaufanie, jest przestrzeń, a tam, gdzie jest przestrzeń, Bóg działa. Ta praktyka nie wymaga więcej czasu, ani więcej pieniędzy, ani więcej siły. Wymaga tylko wyboru. Wybór, by nie walczyć samemu, by nie żyć w defensywie, by nie czekać na dowody, aby uwierzyć. I kiedy zaczynasz tak żyć, coś się zmienia. Nie nagle, nie z błyskawicami i grzmotami, ale w sposób głęboki, cichy, jak wszystko, co naprawdę ma znaczenie. Była to zwykła niedziela, kiedy postanowiła się poddać. Po miesiącach poszukiwania pracy, narastających rachunkach, bezsennych nocach, poczuła, że nie ma już dokąd iść. Usiedliła na skraju łóżka z zagubionym wzrokiem i po raz pierwszy od długiego czasu zamilkła. Nie było więcej skomplikowanych modlitw, ani obietnic, ani próśb, tylko ogromna pustka w piersi. To właśnie w tym momencie, niemal bez myślenia, szepnęła: Jezus, ufam. Tylko raz, ledwo słyszalnie, i coś się zmieniło. Nie pojawiły się pieniądze następnego dnia, ani dokładna odpowiedź na problemy, ale spała. Naprawdę spała, po tygodniach. Następnego dnia nie czuła się lekko, ale poczuła, że może iść dalej. I powtarzała. Każdego dnia. Czasami z wiarą, czasami z uporem, ale kontynuowała. Kilka tygodni później otrzymała niespodziewany telefon. Praca dorywcza. Nic wielkiego, ale wystarczająco, by odetchnąć. Miesiąc później więcej stabilności. I powoli wszystko zaczęło nabierać kształtu. To, co wcześniej było chaosem, stało się rytmem. Nie z powodu szczęścia, ale dlatego, że coś w niej się zmieniło. Przestała żyć w wojnie. Tego typu historie są bardziej powszechne, niż się wydaje i nie mają związku z widocznymi cudami czy spektakularnymi zakończeniami.
Chodzi o transformację od wewnątrz na zaufanie, to przestanie próbować na siłę pchać życie i rozpoczęcie lekkiego kroku, nawet na niepewnym gruncie. To cichy dylemat. Żyć w lęku, kurczowo trzymając się tego, co możesz kontrolować, czy żyć w wierze, ankorując się w czymś, czego nie widać, ale co się czuje. To nie jest łatwa ani szybka decyzja, bo przyzwyczajamy się do ciężaru. Czasami wydaje się, że daje nam strukturę, ale w głębi duszy tylko nas męczy. Ojciec Pio uczył, że prawdziwe oddanie zaczyna się wtedy, gdy przestajesz prosić Boga, by wszystko działo się po twojej myśli, a zaczynasz mówić: niech się stanie wola twoja. Ale to nie pochodzi z ust, lecz z zaufania budowanego stopniowo, dzień po dniu, słowo po słowie. Jezu, ufam, to więcej niż szept. To wybór, wybór życia w pokoju, nawet bez wszystkich odpowiedzi. Wybór chodzenia, nawet bez mapy. Wybór wiary w sens, nawet w bólu. Możesz nadal próbować kontrolować wszystko. Możesz powtarzać te same puste modlitwy, te same obietnice. Lub możesz zrobić inaczej. Możesz zatrzymać się, oddech i zaufać. Nie z powodu gwarancji, ale dlatego, że to jedyny sposób, aby żyć w pełni. Odpowiedź jest przed tobą. Nie wymaga wielkich kroków, tylko dwa. Dwa słowa. Ale wypowiedziane z prawdą mogą przepisać twoją historię od dziś. Teraz, gdy znasz te słowa, gdy poczułeś ich ciężar i wartość, brakuje tylko jednej rzeczy. Zrobienia pierwszego kroku. A ten krok jest prosty, cichy, ale pełen intencji. Napisz, skomentuj. Powiedz na głos, jeśli chcesz, ale spraw to rzeczywiste. Zacznij od tego, Jezu, ufam. Ten mały gest nie jest tylko symboliczny, to duchowy czyn. To jak zasianie nasiona. Kiedy piszesz, przyjmujesz, wydobywasz to z wnętrza i umieszczasz w świecie. Przestajesz być tylko obserwatorem i zaczynasz aktywnie uczestniczyć w czymś większym, czymś, czego nie widać, ale co się czuje i co zaczyna działać w tobie. Ojciec Pio powtarzał to wszystkim, którzy stawali na jego drodze. Zaufaj, nawet gdy wszystko mówi przeciwnie. A dziś ta wiadomość dociera do ciebie z jakiegoś powodu. Może dlatego, że potrzebowałeś przypomnienia. Może dlatego, że jesteś zmęczony. A może dlatego, że głęboko w sobie wiesz, że to zaufanie jest tym, czego ci brakuje. Więc napisz. Bez lęku przed wydawaniem się słabym, bez wstydu przyznawania, że potrzebujesz czegoś większego niż ty sam. Napisz, bo to może być początek innej drogi. Nie drogi bez trudności, ale drogi z sensem. A jeśli ta wiadomość dotknęła cię, podziel się nią. Ktoś po drugiej stronie może czekać dokładnie na te słowa. Ktoś, kto nie ma już siły prosić, ale może zdoła powtórzyć. Tak jak ty. Jezu, ufam. 3 sekundy, aby to powiedzieć. Całe życie, aby je przeżyć. Ale wszystko zaczyna się teraz. Z tobą. To nie jest koniec tego wideo. To początek nowej praktyki, nowego rytmu, cichej decyzji, która może, dzień po dniu, zmienić to, co wydawało się niezmienne. Bo kiedy ufasz, ciężar nie jest już tylko twój.